Już.
Witam, z tej strony Krakowski Stalker, mówi do Was Johnny. Jestem tak naprawdę gościem honorowym. Będziemy recenzować sobie polską rację żywnościową, tutaj akurat numer cztery. Od razu chciałbym zaznaczyć, że to racja żywnościowa nie jest tak naprawdę na długotrwałą dietę, bo jest to tłuste, tak żeby tylko żołnierza przy tak naprawdę siłach podtrzymać, więc na pewno to nie jest zdrowe, nie ma zbytnio wartości odżywczych, dlatego to jest tylko taki zamiennik. Także tak. Yy, na racji żywnościowej. Wejdź. Podejdź, podejdź. Yy, mamy tutaj garść bardzo fajnych informacji, łącznie z naszym całym menu. Tu mamy akurat czwórkę i jest to gulasz węgierski. Yy, moim zdaniem to jest ulubiona racja. Próbowałem ją już, ale to było na spontanie i tak naprawdę ze znajomym, więc to był tylko daj gryza. Dlatego sobie ją dzisiaj zrecenzujemy całościowo. Oczywiście nic w tym materiale nie jest sponsorowane. Yy, zaczynamy. Mamy mielonkę wieprzową sto gram. Yy, dalej mamy wszystkie takie drobinki typu yy, sól, pieprz. To jest cukierek kofeinowy chyba, to jest ten kawowy. Tu jest zwykły cukierek i mamy gumę do żucia. Tu jeszcze jest nawilżona chusteczka i mamy srajtaśmę standardowo. Mamy miodzik, więc będzie też coś na słodko. Mamy nasze też główne danie, czyli gulasz węgierski trzysta gram. Yy, tutaj mamy koncentrat napoju herbacianego i to będzie smak... Nie wiem, czy tutaj to piszę. Yy... Zielona herbata. Mamy zieloną herbatę. Mamy pancerne suchary panzerwafle. Yy... Bezpłomieniowy podgrzewacz, ogrzewacz? Podgrzewacz chyba, nie? Podgrzewacz. Słomkę. Drugą paczkę sucharów i batonik. To wszystko, nie? Mamy jeszcze serwetkę i łyżeczkę. Dobra. Yy, zacznijmy sobie najlepiej od yy, zrobienia sobie tego gulaszu. Najpierw trzeba go powstrząsać, żeby tu się rozprowadził. Teraz tak. Bierzemy nasz podgrzewacz.
I jego się, jak się nie mylę, się wrzucało do jakiegoś opakowania chyba? Coś koło tego było? Czy do woreczka foliowego? Czy, czy nie dostaliśmy czegoś? A nie, dobra jest, zagapiłem się. Mamy woreczek. Z tym akurat trzeba bardzo ostrożnie, bo on osiąga temperaturę reaktora numer cztery w Czarnobylu w przeciągu kilku sekund, więc tutaj naprawdę wysoka ostrożność. Położymy sobie go w miarę równiutko. I trzeba będzie zalać go wodą. Gdzieś tu powinna być kreska, tak. Do tej linii to jest sto dziesięć mililitrów. Gulaszu na razie nie odpakowywuję, bo trzeba go włożyć. Dobra, kiedy to już mamy, bierzemy sobie wodę. Oczywiście nie jest sponsorowana. Mocny gaz. I musimy to zalać do wyznaczonej kreski. Mniej więcej coś takiego. Dobrze jest? Chyba dobrze jest. Już zaczyna wrzeć. Więc my to sobie zawiniemy. Yy, podłożymy sobie tu. Tak, żeby się nie wylało. Kiedy to się będzie robić, omówimy sobie resztę. O właśnie. Reaktor numer cztery. Ja bym to podłożył. Już nie wiem. Tak, żeby to tylko nie wystrzeliło. Nie we mnie. Yy, dobra. Yy, przejdziemy sobie do mielonki, czyli najbardziej swojskiego yy, połączenia z panzerwaflami. No. Wygląda przekonująco. Pachnie przekonująco. I kosztuje przekonująco, więc czemu by nie spróbować.
Nie są aż takie twarde. To jest dobre, dobre. Jak za taką cenę, całej racji oczywiście, to jest bardzo dobre. Wiadomo, nie każdemu to będzie smakować, bo jedni wolą coś na przykład takiego bardziej modern, yy, warzywka i tak dalej, ale takie coś, jak lubicie swojskie takie, naprawdę będzie wam smakować. To naprawdę będzie wam smakować. Panzerwafle są takie klasyczki, które chyba każdy chociaż raz w życiu jadł, więc to jest klasyczek. Tego to sobie odłożymy. Dalej. Gdzieś tu powinien być smaczek. Yy, suszone owoce i suszone jabłka. Więc też taki klasyczek. Budową przypomina taką tekturę, albo paletę nawet. Jest bardzo miękciutki, ale oddaje. Czuć te jabłka, oddaje. Naprawdę, baton z racji żywnościowy, żywnościowej, ale jest naprawdę smaczny. Naprawdę. Sucharów już próbowaliśmy. Otworzymy sobie łyżeczkę, spróbujemy sobie miodziku. Wielokwiatowy. Więc zakładam, że naprawdę będzie dobry. Akurat jego nie próbowałem, więc to będzie ciekawostka dla mnie. Wygląda naprawdę przekonująco. Jest naprawdę słodki. To jest yy, prawdziwy miód. Nie jest jakiś taki ersac. To jest naprawdę dobry miód. Naprawdę dobry miód.
Także zostaje nam tylko czekać na główne danie. Eee, niestety nie mam gdzie zrobić tego, tego napoju, bo nie dali kubka. W sumie się nie dziwię, bo to jest racja żywnościowa. Więc yy, to trzeba będzie dograć. Jak już będzie chwila, chwila, żeby to ogarnąć, to jak się postaram się, po prostu dogram, podrzucę, będzie to później na kanale. Także krótka historia. Po co w ogóle racja żywnościowa powstała? Racja żywnościowa to jest tak naprawdę jedzenie z potrzeby. Tak jak Napoleon powiadał, armia pracuje na żołądka, więc jeśli żołnierz nie będzie głodny, to będzie się zajmować plądrowaniem sklepu. A jak plądruje sklep, to nie jest zajęty na nie, nie przeznacza czasu na walkę z wrogiem. Łatwo go na przykład zaskoczyć, bo on potrafi zrobić wszystko, żeby chociaż czegokolwiek się nażreć. Żeby chociaż cokolwiek zjeść, napić się, to po prostu żołnierz zrobi wszystko, bo tak naprawdę to jest zwykła postawa człowieka, więc każdy by tak zareagował. Dlatego racja żywnościowa powstała po to, żeby przez te kilka dni marszowych żołnierz to przebolał, przejadł to na tych twardych tłuszczach, tak żeby tylko podtrzymać go fizycznie, aż do rozlokowania sobie tych punktów logistycznych i tak dalej, żeby to świeże jedzenie powstawało i żeby żołnierz po prostu miał co tak naprawdę jeść. Tą mielonkę lepiej zamknę, żeby tu... To miodzik. Ale jest kwarczy, więc nie wiem, czy to już, czy jeszcze. Jakie to gorące. Autentycznie, dotknij se tu.
Faktycznie, kurwa.
Nie wiem, czy to jest reaktor. Nie radzę, nie radzę.
To jest trochę chłodniejsze.
Ale nie próbuj nawet dołu tego. Mm. Ile materiału już trwa?
jedenaście, jedenaście minut, zaraz będzie dwanaście.
No to czas na unboxing reaktora. Kurwa. Mamy problem, bo ja tego nie chcę, nie tak naprawdę nie parząc się. Chyba że Polak jednak mądre stworzenie.
Ale zapach ma naprawdę piękny. Takie chemikalia spod chmurki. Bełchatów. Taki vibe. Znacie takiego klasyka Grota Solna? Mieszkanie pod wymiar? To właśnie to jest taki zapach. O, pięknie się parzy. Nóż to jednak jest ten multitool. Jak na przykład dla Słowian jest to kosa albo izolka, tak dla reszty świata nóż to jest taki multitool na wszystko. Także tak. Dalej musimy odczekać, bo to naprawdę w dosyć krótkim czasie się musi zrobić, więc to naprawdę grzeje i to mocno grzeje. Na tyle grzeje, że raczej się szybko do nie dostaniemy do tego. Dlatego poczekamy sobie na spokojnie. Możesz uciąć.
No już.
Dobra, jesteśmy po przerwie. Udało nam się ogarnąć kubek. Dlatego sprawdzy-, sprawdzimy sobie tą herbatkę. Mamy tutaj w woreczku strunowym, jest na bogato. Proszę bardzo. Proszki z Targówka. Najlepsze w Polsce. Sypujemy całą zawartość w takim razie. Bierzemy naszą niesponsorowaną wodę, mocny gaz i zalewamy. Tak, żeby się to tak nie wylało, najlepiej.
Można by zamieszać.
Można, można. To akurat będzie z miodku, więc nie ma jakichś większych problemów. A to się pewnie tak musuje właśnie przez to, że to jest gazowana. Przynajmniej bym się nie zdziwił. Tylko to, to nam już wystarczy.
Na bogato taka pianka. Tylko bogacze sobie mogą pozwolić na piankę w napoju. Więc to niech se poleży. A gulasz chyba, chyba, chyba się uda otworzyć. Chociaż tu bym podważył, żeby nie ryzykować. Ja bym to na, bardziej nadziurkował, żeby to też nie wybuchło. No trochę jest gorące. Gorące i śliskie, więc w tym będziemy mieli problem, którego sobie zaradzimy naszym multitoolem. Kurde. Naprawdę trzeba ostrożnie z tym. Akurat do gulaszu możemy sobie wykorzystać sól i pieprz, do czego nie przeszliśmy. No zaraz nadrobimy to. Gulasz wygląda naprawdę klasycznie. Pachnie naprawdę zachęcająco. Dlatego przechodzimy do tego etapu tutaj. My tak. Strajtaśmę numer jeden. Woreczek strunowy, gdzie kładziemy tak naprawdę albo jedzenie, którego nie zjedliśmy, albo śmieci. Mamy drugą strajtaśmę, mamy tą chusteczkę, którą też użyjemy na końcu. Najpierw mamy pieprz. Możemy sobie użyć. To się później wymiesza na spokojnie. Yy, akurat tutaj sobie przytrzymam takie śmieci. Mamy też sól. Co lepiej to otworzę od razu. Jeszcze żeby się nie wylało. To cholerstwo mocno trzyma.
Serio, chociaż to mocno trzyma.
Już się wylewa.
A to tam. Póki nie zaśmiecamy tu niczego, to jest w porządku. Dobra, czyli e, polska racja żywnościowa nas nie lubi, więc nie daje nam opcji, żeby całego to, tego otworzyć. Yy, przypomnij, gdzie tu jest, dobra. Więc sobie od razu wsypiemy tą sól. Białą śmierć, ulubione przysmak Sowietów. Kto wie, ten wie. Całą resztę tych smakulków sobie zostawimy na później. Teraz będzie problem z łyżeczką. Normalnie przyjechałem tutaj tak przygotowany jak y, Ruscy podczas y, inter interwencji. Y, zamiast trzydniowej operacji mieli już trzyletnią, więc po prostu się pomylili o jedno słowo i się ludzie po prostu z nich teraz śmieją. Tylko dlatego, że się przez jedno słowo pomylili. Jak to już mamy wymieszane, to możemy sobie już spróbować. Mamy mięsko, mamy warzywka, mamy sosik. Naprawdę zachęcająco wygląda. Gorąco? Nie. To jest naprawdę dobre. Ten gulasz oddaje. Jestem skłonny powiedzieć, że to jest najlepsza polska racja żywnościowa. Najlepsze menu. Po prostu wszystko tutaj oddaje. Spróbujemy sobie herbatki. Herbatki w cudzysłowie oczywiście. No i czuć ten posmak tej herbaty, nawet trochę jabłka jakby czuć. Na pewno nie jest złe. Jak na coś, co jest po prostu proszkami z targówka, takimi po prostu chemikaliami, to jest wszystko w porządku. Nie ma tu jakichś mega odstępstw, nie ma też zbytnio czego się po tym spodziewać. Tego próbujemy sobie bardzo fajne cukiereczki o bardzo fajnej, brzmiesznej nazwie Dicki. Chyba nie będzie napisanego smaku, chociaż... Nie, cytrynowy.
No i cukierek jak cukierek, naprawdę. Dobry taki słodycz. Żeby też ta racja nie była taka mdła, żeby to nie było też takie sztywne. Naprawdę fajne. Dobra. Mamy cukierek kofeinowy. Kofik. To będzie na pewno o smaku kawy. To nie ja. O dziwo, to nie ja. Dobra. Bo gruby musi żreć. Spróbujemy go sobie teraz. Tylko popijemy, żeby trochę zadusić ten smak. Tak wygląda. No to jest kawa. To jest smak kawy. To jest klarownie smak kawy. No jest naprawdę dobry. Ja osobiście jakoś kawy nie piję, ale już próbowałem, więc naprawdę to smakuje jak kawa i naprawdę oddaję. Bo oczywiście jak prawdziwy mężczyzna, bardziej w kierunku femboya pije tigerki i monsterki, więc kawa mi nie siada. Ale co poradzić, no tacy są mężczyźni, się takie męskie napoje pije, prawda? No więc co? Jedyne co nam zostało to guma do żucia. Miętowa. To jest tak oczywiste, że raczej tego nie będziemy próbować. Zostawię sobie to na koniec, żeby się odświeżyć przed powrotem. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się jeszcze na tym kanale zobaczymy. Oczywiście subskrybujcie, dawajcie łapki, czy to takie, czy to takie, czy to takie. Obojętne jaką dacie. Ważne, że po prostu się zaangażujecie w kanał. Co? Pozdrawiam, do następnego.